Cześć, z tej strony Gameplay. Chciałem Was zaprosić do kolejnego odcinka na moim kanale. Straciłem konto, moje piękne konto. Wszystkie moje przeżycia, nasze przeżycia, czyli Surge, Mecha Paladin Surge, Handlarz Gale, Gale, Frank z mojej skrzynki, wszystkie moje postacie. To wszystko po prostu zginęło. Brawl Stars mnie po prostu oszukało. Próbowałem się zalogować na Supercell I D, zalogowałem się, po czym kliknąłem zmień konto. Tak jak wielu youtuberów ma zmianę konta, tak i ja, ale coś się zepsuło i mojego konta nie da się już uruchomić. Wpisuję kod już setny raz, ale i tak się nie da. Więc zostawcie znicz w komentarzu dla mojego konta. Może Brawl Stars posłucha się i je mi przywróci. A teraz zatopię smutek w skrzynce. Ha, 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 jednak mam konto. Kto się da nabrać, daje łapeczkę w górę.